Witam, towarzysze! Wczoraj wieczorem odwiedził mnie towarzysz Cyprian, którego być może pamiętacie, gdyż kilka miesięcy temu nagrałem z nim kilka materiałów, bodajże w trzech różnych językach. Po polsku, po rosyjsku i chyba też po francusku. Towarzysz Cyprian wychował się we Francji, ale w jednej czwartej jest Polakiem i mówi po polsku lepiej niż niejeden polski polityk, jak na przykład Lech Wałęsa. Więc chciałbym się tutaj pochwalić prezentem od towarzysza Cypriana. Dostałem aż sześć różnych książek propagujących zbrodniczy reżim totalitarny. Mamy tutaj pierwsza książka Bruno Drwęski, znany nam tutaj towarzysz profesor Bruno. Książka Socjalizm Realny jeden zero. Bilan, bilans globalnie pozytywny, więc jest to książka, o którą zresztą omawialiśmy. Książeczka raczej króciutka, no ale mamy drugą książkę Bruna, już taka właśnie Wałęsa jest tutaj, który mnie zainspirował jako przykład właśnie Polaka, który słabo posługuje się naszym ojczystym językiem. Eee, więc kolejna książka, książka Bruna, która bodajże jest chyba przetłumaczona na polski. Eee, trzecia, trzecia książka, to to już jest cegła, cegła, można tym wbijać gwoździe. Eee, Aleksandr Ostrowski, Erreur ou trahison, enquête sur la fin de l'U R S S, czyli błąd czy zdrada, badanie na temat końca Z S R R. Książka ma prawie osiemset stron. Mamy książkę Wiktora Zemskowa, Stalin i le Peuple, czyli Stalin, Stalin i naród, czy Stalin i lud. Pourquoi il n'y a pas eu de révolte? Czyli dlatego, dlaczego lud Z S R R nie, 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 nie protestował, nie zorganizował rewolucji przeciwko Stalinowi. Więc mamy tutaj ta książka, jak widzicie, jest nawet przetłumaczona przez właśnie tutaj towarzysza Cypriana. Jak widzicie, wszystkie te książki mają taką samą tutaj winietę. Jest to właśnie Edition Delga. Edition Delga jest to wydawnictwo francuskie, które publikuje dobre książki na temat, na temat komunizmu. Kolejna książka, e, tak oto wygląda, prezydent Łukaszenko. La dernière République soviétique, la Białorussie, une oasis sociale, économique et politique en Europe, czyli ostatnia Republika Sowiecka. Białoruś, to jest w formie pytania, czy oaza socjalna, ekonomiczna i polityczna w Europie, no coś takiego. No i ostatnia, ostatnia książka, mm, taka oto, Dawid Glanc, La guerre germano-soviétique, mille neuf cent quarante et un, mille neuf cent quarante-cinq. Mythe et réalité, czyli książka o wojnie, o tutaj wojnie radziecko-niemieckiej w czasie drugiej wojny światowej. Więc widzicie, towarzysze, sześć książek, sześć książek marksistowskich yy, mnie tutaj czeka. O, taka, tyle tego jest. Naprawdę, naprawdę, no jest to... Mm, no i często tutaj, towarzysze, yy, pojawiają się jakieś takie komentarze. Yy, a, do, a dlaczego ty nagrywasz filmy po francusku? Yy, więc informuję was, że jak tylko, jak tylko <laughs> przeczytam te książki, to będą filmy po francusku, będziemy promować te książki dla, dla publiczności, mam nadzieję, rosnącej w przyszłości, publiczności francuskiej. Yy, więc yy, dzisiaj zaczynam, właśnie teraz biorę się za książkę tłumaczoną przez towarzysza Cypriana. No co prawda, co prawda nie jest lekko, gdyż mam rzadka okazja, kiedy towarzysz Michał pije alkohol. Akurat wczoraj się zdarzyła, w dodatku i, i ze względu na fakt, że właśnie bardzo mało trenuję, bardzo mało piję, to boli głowa. Tutaj kac. No ale, ale no, na kaca najlepsza jest praca, na kaca najlepsze jest czytanie książek marksistowskich. Biorę się do roboty, a jak tylko książkę przeczytam, to, to, to cóż, no będziemy, będziemy z towarzyszem Cyprianem omawiać tą oto książkę i każda kolejna książka, którą tutaj, którą tutaj przerobię, to będą materiały w języku francuskim. Nagrywam to właśnie w formie takiej informacji, no, że, że wiele lat, wiele lat pracy nad zbudowaniem ruchu komunistycznego w Polsce nie zakończyło się sukcesem, więc trzeba, <laughs> trzeba, trzeba tutaj y, jakimiś alternatywnymi drogami podążać. No póki co te tutaj plany, które wam y, zapowiedziałem jakiś czas temu, że chcę pisać książki, no to dobrym tutaj y, jakimś takim, no, taką podgotowką, podgotowką pod pisanie własnej książki jest współpraca z tymi, którzy już książki piszą albo wydają i, i wiedzą, i wiedzą, z czym to się je, więc liczę tutaj na owocną współpracę z komunistycznym wydawnictwem we Francji, czyli z Delgą. No i Was też do tego, towarzysze, zapraszam. Odwiedzcie, odwiedzajcie stronę wydawnictwa Delga. Nawet jeśli nie znacie języka francuskiego, to zobaczcie, jakie książki tam oni wydali.
Chociażby po to, no jeśli się zastanawiacie, no jakie książki chcecie kupić i znacie na przykład język angielski, to no wiele z tych książek, które Delga wydaje, no właśnie są z, albo tłumaczone z angielskiego, albo tłumaczone z rosyjskiego. Yy, więc no jest to taka, ta Delga jest takim dobrym, można by powiedzieć, no przewodnikiem, przewodnikiem po dobrych, bieżących książkach, no bo to, to co jest najważniejsze, to że oczywiście trzeba, mm, trzeba znać historię, trzeba znać klasykę i teorię, takich stare teksty właśnie tam Marx, Engels, Lenin, Stalin i inni, ale też równie ważne, jeśli nie ważniejsze, jest, jest samodzielna praca intelektualna dzisiaj i właśnie promowanie różnych marksistów, którzy dzisiaj piszą książki i dzisiaj no, analizują różne rzeczy właśnie z dzisiejszej perspektywy. No i właśnie Delga takich ludzi wydaje.